Polędwica chudziusieńka. Zobaczcie. Same kawałki mięsa. Tak wam wcześniej mówiłem. W smaku naprawdę rewelacyjna. Nie dorówna nigdy sklepowej. Tu nie ma w ogóle żadnej chemii. Robiona na samej soli i czosnku. Same piersi z kurczaka. A ona, zobaczcie, jak pięknie się kroi. Nic się nie rozpada. Naprawdę rewelacyjny przepis. Bez wędzenia, tak jak wam wcześniej mówiłem. Bez mielenia. Nie trzeba mieć nadziewarek. Nie trzeba mieć wędzarni. Zapraszam koniecznie na ten przepis. Możecie go zrobić w godzinę.
2 kg piersi z kurczaka. To wyjdzie taka bardzo chudziutka, dietetyczna, naprawdę bardzo smaczna polędwica drobiowa. Przepis bardzo szybki, łatwy w wykonaniu, bez wędzenia. Każdy go może wykonać samemu w domu. Te piersi możecie pomielić na takim grubym szarpaku albo pokroić w kostkę drobną. Ja pokroję w taką drobniejszą kostkę. I ta kostka będzie taka może 1,5 cm na 1,5, 2 na 2. Jak Wam się uda. To nie muszą być regularne kształty. Zobacz, to jest taka kosteczka. I kolejną. Musicie mieć zawsze takie w miarę świeże mięso. To jest mięso drobiowe. Należy używać do kiełbas, do wyrobów, w ogóle do spożycia. Zawsze świeżutkie mięso. I taka kosteczka. Ja tutaj nie mam żadnego drobno mielonego mięsa, które by mi to wszystko skleiło. Jest wszystko krojone ręcznie w kostkę, jak widzicie. Jedynie te tłuściejsze skroiłem po prostu drobniej. Część tej frakcji musi być drobniejsza, część grubsza. I no tu trudno wybrać tłuste mięsa chude, bo to jest naprawdę pierś kurczaka, ale te błonki, nie błonki możecie skroić po prostu drobniej, a resztę grubiej, żeby frakcja naprawdę była różna.
I nierówne kosteczki po skosie, tak jak Wam się uda pokroić. Wtedy ta kiełbasa będzie naprawdę fajnie sklejona, ta polędwica będzie fajnie sklejona. Ja wędlin, w ogóle polędwic, wędlin nie lubię bardzo słonych. Tutaj soli możecie dać 16, 18, nawet 22 gramy. Ja daję tylko 16 gram soli. Możecie dać sól zwykłą. Możecie dać peklosól. Ja tutaj daję, tak jak Wam wcześniej mówiłem, 16 gram na każdy kilogram, czyli 32 gramy soli. U mnie jest sól normalna, zwykła, kuchenna. Teraz to wszystko mieszamy. I tak wymieszane mięso piersi z kurczaka, filety. Fajnie jakby powędrowały do lodówki na jakieś przynajmniej 12 godzin. Ja niestety, jak zwykle, nie mam czasu na to i u mnie od razu to będę robił. Jeśli kiełbasę macie bardzo szybko do spożycia, polędwicę i wszystkie wyroby i mięso naprawdę bardzo świeże z pewnego źródła, to możecie używać zwykłej soli, bez peklosoli. Jeśli chcecie troszeczkę, żeby to dłużej poleżało, bardziej bezpiecznie dla Was będzie na pewno użyć pół na pół z peklosolą. I teraz możecie dać tylko samą solą, ewentualnie jakiekolwiek inne przyprawy, które lubicie, czyli pieprz, ewentualnie gałkę muszkatołową, czosnek. Będzie naprawdę smakował z każdą jedną przyprawą lub bez. To jest tylko od Waszego gustu zależy. Ja jednak zawsze wolę z leciutkimi przyprawami, dlatego dodaję na każdy kilogram 2 gramy czosnku granulowanego. On jest, pamiętajcie, mocniejszy niż świeży, dlatego daje się go troszeczkę mniej. Zobaczcie, to jest same chude mięso. Nie ma nic deka tłuszczu. Zobaczcie. To jest same białko. Bardzo taka kiełbasa. Taka polędwica. Cały czas mówię kiełbasa, polędwica. Bardzo zdrowa. Naprawdę dla wszystkich panie, które nie lubią tłustych rzeczy, no to na pewno przypadnie im do gustu. Tak jak mojej córce, tak jak mojej żonie. One też nie lubią tłuszczu. Lubią same chudziutkie wyroby.
Każde panie dbają pewnie o linię. I taki wyrób, taka polędwica, no bardziej przeznaczona niby dla wszystkich, ale im bardziej przypasuje. Jest bardzo dużo białka dla ludzi, którzy chodzą na siłownię, którzy dbają o przyrost masy mięśniowej. No naprawdę idealny wyrób. Zobaczcie, ona już puszcza tutaj klej. Ja dołożę tutaj troszeczkę wody. Wydaje mi się, że około 5% zimnej wody. Zobaczcie, to jest dosłownie pół szklanki na 2 kg. To będzie około 5%. Więcej naprawdę nie ma sensu dawać. I dotąd musicie tak wyrabiać, aż ten cały klej z tego mięsa się wytrąci. Nie możecie dać za dużo tej wody, bo naprawdę sobie poradzić z tą masą będzie za rzadka. Ja wyrabiam. Wyrabiałem około 5 minut. Nie wolno Wam dać więcej wody, naprawdę jak 5%. Zobaczcie, po 5 minutach wyrabiania to mięso, zobaczcie, jak się ładnie klei. Gdzie ma tutaj do sklejenia, do zespojenia w środku tej polędwicy takie drobne kawałeczki, które ona wypuściła, które były nożem zmiażdżone, które podczas mieszania większe kawałki się pomiażdżyły, a większe kawałki, zobaczcie, tak jak te, będą fajnie widoczne. Ja, tak jak Wam mówiłem, będę nabijał w takie osłonki, czyli najprostszym, najszybszym sposobem, jaki tylko można zrobić po prostu w domu. Taką wędlinę, polędwicę będziecie mogli zrobić naprawdę bez wędzarni, bez nadziewarek, tak jak Wam mówiłem wcześniej, bez maszynek. Najszybszy sposób. Mało bałaganu w domu. Osłonkę zawsze musicie namaczać w nie gorącej, ale naprawdę takiej dobrej, ciepłej wodzie, żeby Was nie parzyła. Zobaczcie, jak ona już się fajna, mięciutka robi. Dosłownie chwilę. 50 minut, pół godziny. Ze sznureczka robicie taki sobie supełek. No chyba to już chyba każdy wie, jak się fajnie one wymoczyły. Przekładam przez supełek. Mocno ściągam.
Kilka razy związać, żeby Wam ten farsz podczas parzenia naprawdę nigdzie się nie wylał, nie wydostał, bo ta kiełbasa musi, polędwica, w ogóle kiełbasy, polędwice muszą być dosyć mocno ścisło napchane. Zobaczcie, ta osłonka musi być bardzo mocno wyciągnięta z wody, żeby nie miała nadmiaru wody. I ja, tak jak Wam mówiłem wcześniej, będę nadziewał ją ręcznie łyżką. Możecie to zrobić przez lejek. Pokażę Wam, jak można butelką przez lejek. Drugi, łatwiejszy sposób to jest taka butelka. Zobaczcie, jak fajnie spasowana. Naciągacie. Możecie śmiało sobie przekładać. Ja mówię, no, przeważnie robimy to nadziewarką, ale do tak małej ilości naprawdę nie ma sensu brudzić, bo więcej jest mycia. Część mięsa przede wszystkim zostaje w nadziewarce, a naprawdę ręcznie tak samo można to napchać. Zobaczcie, możecie popchać sobie jakimś patolem. Ja mam tłuczek. Zobaczcie, jak tutaj jest napchana. Teraz tu jest bardzo dużo powietrza. Musicie, uderzając w stół. No dokładnie tak, wybijacie wszystkie powietrze, ściskając. Zobaczcie, jak to powietrze wychodzi. Bo tu, gdzie będziecie mieli powietrze, to będą takie puste miejsca. Zobaczcie, bardzo ważne jest pozbyć się tego powietrza ze środka. Tak jak Wam mówiłem, uderzając ją, trzeba po prostu ją wypracować, ścisnąć ją tutaj, w tym miejscu. Jeszcze nie wiążąc, nawet możecie sobie ją tak skręcić kilka razy i trzymając ręką, zobaczcie, ją wypracować. Najważniejsze jest, ja musiałem tu wzmocnić, bo miałem za blisko brzegu, żeby Wam się te sznurki, te wiązania nie zesunęły. Dlatego bardzo ważne jest bardzo mocne związanie sznurkiem. Ewentualne kawałki powietrza możecie wykuć igłą, taką cieniusieńką, żeby to powietrze wyszło. Zobaczcie, jaka fajna wyszła. Podwójnie tu związałem. Pamiętajcie, że jeśli nie macie drugiej osoby, która mocno Wam to skręci, a Wy przywiążecie, to zostawcie dłuższe te końcówki i zwiążcie dwa razy. Jeśli będziecie mieli słabo ją nabitą, to zawsze możecie sznurkiem przewiązać przez środek. Tutaj dodatkowo ją po prostu ściśniecie.
Ona jest u mnie taka mocno nabita, zobaczcie. Ja jej więcej nie nabijam. I rozmiar tej kiełbasy, tych osłonek musicie sobie dopasować do wielkości oczywiście garnka, żeby do garnka Wam weszło. Ja robię teraz troszeczkę mniejszą. Zobaczcie, fajny patent z butelką. Naprawdę bardzo fajny. Zobaczcie, jak wszystko to wchodzi. Nakładam sobie tak dosyć dużo tego. Przepycham to łyżką, zobaczcie, jak to wchodzi. Co rusz ubijając, zobaczcie, żeby to wchodziło do samego dna. Od początku ubijając, będziecie mieli później mniej pracy, żeby te powietrze z tej wędliny, z tej polędwicy wyciągnąć. Zobaczcie, jak ono fajnie schodzi. Zobaczcie, ile tu już jest powietrza i tu musicie się go pozbywać. I kolejno znowu. I tak krok po kroku. Może to brzydko wygląda, <laughs> ale bardzo praktyczne. Dlatego polecam ten sposób. Nie zostaje nic w nadziewarce. Możecie, tak jak tutaj mówiłem, posłużyć się drewnianą łyżką, tłuczkiem. Zobaczcie, jak to wchodzi. Widzicie? To powietrze wyciągam. Zobaczcie, jak wychodzi powietrze. Pierwszorzędna klasa. Naprawdę fajny pomysł. Widzicie, jak powietrze zeszło? Jeszcze tu troszeczkę. Ale przy nabijaniu to powietrze stąd wyjdzie. Możecie poprzekuwać drobną igiełką, jak Wam mówiłem. I ja nabijam dalej te kiełbasy. Powietrza pozbywam się też uderzając w stół mocno. Powietrze naprawdę wyjdzie. Nic mi się nie rozwiązuje. Powietrza praktycznie nie ma. 4 krótsze mi wyszły te polędwice. Piąta taka dłuższa. Zobaczcie, ona jest tak dosyć mocno upchana. Mało co w sobie ma powietrza. Tutaj na przykład jest troszeczkę. Możecie ją przekuć. Ja Wam wcześniej mówiłem. Tutaj jest trochę.
Tu są takie bardziej krótsze. Można było zrobić większe, tylko musicie takie, tak jak wam mówiłem, robić te batony, żeby wam weszły po prostu do garnka. Jeśli zrobicie za długie, to nie będziecie mieli jak tam sparzyć. Zobaczcie, temperatura wody do parzenia powinna mieć podczas parzenia 80. Ja daję trochę więcej, 80-90, bo wrzucając te polędwice, ona się po prostu schłodzi. Także najlepiej jak woda ma 80 stopni, do takiej gorącej wody, o tym wam właśnie mówiłem, widzicie, ledwo wam to wchodzi do garnka. Musicie o tym naprawdę pamiętać. I takie polędwice będę parzył do uzyskania wewnątrz batonu, wewnątrz w środku 68. Zobaczcie, jaka temperatura powinna być wewnątrz batonu. Syczy. 70, 72 ma. I to jest maksymalnie, co może mieć polędwica. I teraz schładzam. Będą gotowe do krojenia. Jak Wam wcześniej mówiłem, wyszło 5 takich polędwic, 4 takie mniejsze, jedna taka większa. Polędwica drobiowa z samych piersi, bez wędzenia, szybka w robocie. No naprawdę fajnie wygląda. To Wam przekroję. Ona jeszcze jest świeża. Naprawdę cudowna. Dietetyczna. Zobaczcie, wszystko się trzyma kupy. Nic się nie rozpada. Przypraw praktycznie tu żadnych nie ma, tylko czosnek i sól. No to jest naprawdę bardzo porządna, bardzo taka zdrowa polędwica z samych piersi z kurczaka. Jeśli macie ochotę, naprawdę warto ją zrobić, bo naprawdę przepysznie smakuje. Zobaczcie, jak się pięknie ze skóry obiera. Zobaczcie, cudowna w smaku. Pięknie się kroi. Taka dietetyczna, bez tłuszczu. Tylko sam sól i czosnek. No rewelacyjna. Zobaczcie, jak ona wygląda w przekroju. Kawałki mięsa. Nie potrzebujecie do tego przepisu maszynki do mielenia, nadziewarki, wędzarni. Naprawdę pyszna polędwica bez wędzenia. Nie wiem, zrobicie ją w ciągu godziny. Zobaczcie, jak pięknie się kroi.
Nic się nie rozpada. Jeśli macie tylko ochotę na tak pyszny przepis, to zapraszam.